Cześć widzowie, ja jestem Michał, oglądacie kanał Cyna i Ołów. W dzisiejszym odcinku trochę rozważań i mam nadzieję przydatnych uwag dotyczących stabilizacji pocisku w lufach karabinów, a te rozważania zostały zainicjowane strzelaniem, na którym byliśmy ostatnio z niejakim królikiem z kanału Fraga, od którego pozdrawiam. I podczas tego strzelania z chińskiego karabinu M4 podobnego, czyli chińskiego CQA, którego mieliśmy na strzelnicy dwa egzemplarze, udało się strzelić akurat królikowi, a nie mi. Najlepszą grupę, jaką chyba póki co widziałem z tego karabinu, to była grupa, która miała grubo poniżej jednej minuty kątowej. Myślę, że to będzie bardziej w okolicach 0,7, 0,5. Nie mam pomiarów tej grupy, natomiast to, co było ciekawe w stosunku do tego strzelania, jest to, że ona została strzelona amunicją 55 grainów. Ja wcześniej strzelałem z tego karabinka różną amunicją i akurat dla mnie najlepsza grupa, którą strzeliłem, była z amunicji 69-grainowej, czyli stosunkowo ciężkiej, natomiast tabelarycznie jakby dobrze wciąż stabilizującej się w tej lufie. Tutaj przywołam taką kolorową tabelkę, którą wielu z Was, którzy posiadają karabiny i przymierzali się do tematu doboru amunicji, pewnie zna ten wykres i on w pewien sposób kategoryzuje ciężary pocisków w amunicji 223 pod kątem skoku lufy. Mamy tutaj lufy o skoku 1,14, 1,12, 1,9, 1,8 i 1 do 7 cala. Co to jest skok lufy? Jest to liczba wyrażona w calach, która mówi o tym, na jakiej długości lufy bruzdy gwintu wykonują jeden obrót, jeden zwój. Karabin M4 produkcji chińskiej wyposażony jest w lufę o skoku 1 do 9 cali, czyli jeden zwój na 9 cali, ale dla przykładu mój karabinek SAR-80 czy Galil, którego też posiadam w szafie, czy też klasyczny pierwszej generacji M16 będą miały lufy o skoku 1,12. Lufy o skoku 1,14 w dzisiejszych czasach w broni automatycznej praktycznie się nie zdarzają. Jakieś repetiery jednostrzałowe, warmintery być może jeszcze mogą mieć takie lufy. Tutaj akurat widać z tej tabeli dosyć czytelnie, że z 45-grainowej amunicji powinno strzelać się z takich luf najlepiej. Ale poruszajmy się w obrębie tych luf, które jakby najczęściej są w karabinach typu AR, czyli od 1,12 do 1,7. No i teraz pytanie, czy jeżeli mamy taki karabin z lufą 1 do 7 czy 1 do 9, to co będzie się działo w momencie, kiedy będziemy zmieniać ciężar pocisku, a co za tym idzie również jego długość? Tutaj dochodzimy sobie do kwestii stabilizacji pocisku. O co chodzi z tą całą stabilizacją? Nie bez powodu na stole widzicie taki rekwizyt jak ćwiczebny granat do karabinu STGW-57, o którym już było sporo na moim kanale. Granaty niedawno do mnie dotarły. Szykujemy się do tego, żeby z nich strzelać, ale to jest bardzo fajny rekwizyt, który obrazuje pewne zjawiska, które mają miejsce podczas lotu pocisku. Otóż musimy sobie zdefiniować dwie rzeczy, czyli środek naporu i środek ciężkości takiego, no pocisku, powiedzmy sobie, tak? Ponieważ również w przypadku pocisku karabinowego, takiego jak ten, możemy sobie wziąć większy, żeby się łatwiej pokazywało. To jest akurat 308 do mojego karabinu 7,5 Swiss. Takimi kulami elaboruję naboje. I teraz w przypadku takiego naboju nasz środek naporu znajduje się bliżej czołowej części pocisku, podczas gdy środek ciężkości będzie gdzieś tutaj, czyli w pobliżu jego bardziej przesunięty w kierunku tyłu. Jakie to ma efekty? Mianowicie taki pocisk w momencie, kiedy on zostanie wystrzelony z lufy, jeżeli nie byłby żyroskopowo stabilizowany, do tego zaraz dojdziemy, to on, mówiąc krótko, będzie chciał lecieć tyłem. On będzie chciał lecieć tą, nazwijmy to, ciężką częścią do przodu, środek naporu będzie znajdował się z jego tyłu. Czyli musimy zrobić coś, żeby temu zjawisku przeciwdziałać. I teraz dochodzimy sobie do naszego granatu, dlatego że tutaj mamy środek ciężkości, natomiast środek naporu w stabilizacji brzechwowej, czyli w stabilizacji takimi lotkami, które znajdują się, brzechwami, które znajdują się w jego tylnej części, to powoduje, że nasz środek ciężkości zawsze będzie z przodu, zawsze będzie przed środkiem naporu, w związku z czym ten granat, nawet jeżeli byście rzucili go ręką, to on zawsze w locie samoczynnie ustabilizuje się, lecąc głowicą, czyli częścią bojową do przodu, brzechwy będą z tyłu, w związku z czym pocisk będzie w locie stabilny. To tyle, jeżeli chodzi o nasz rekwizyt pod tytułem granat. Wróćmy sobie do naszych kul, ponieważ kule nie są stabilizowane brzechwowo. Zazwyczaj oczywiście amunicja czołgowa w tej chwili strzelana z gładkolufowych armat czołgowych jest stabilizowana również w sposób za pomocą brzechw. W każdym razie musimy zrobić coś, co spowoduje, że ten pocisk, który będzie, spróbujemy sobie to narysować, że ten pocisk, który będzie wylatywał nam z lufy, narysujmy sobie jeszcze raz, tu mamy nasz pocisk i teraz gdzieś tutaj mamy środek naporu, napór, a tu mamy środek ciężkości.
I teraz tu mamy dźwignię, która normalnie w locie będzie wywoływała moment, który będzie nam próbował ten pocisk obracać. I teraz im dłuższy pocisk, czyli im większa jego masa, ewentualnie jeżeli jest to na przykład pocisk monolityczny, czyli pocisk 55 grainów, ta tabelka, którą wcześniej Wam pokazywałem, ona nie ma zastosowania, ona ma zastosowanie wyłącznie do pocisków takich, nazwijmy to klasycznych, czyli pociski, które mają rdzeń ze stopu ołowiu, ewentualnie jakiś tam płaszcz, dlatego że jeżeli wykonamy pocisk z monolitu, no to oczywiście pocisk 55-grainowy z ołowianym rdzeniem będzie sobie wyglądał tak. Natomiast dla zachowania tej samej masy pocisk na przykład wytoczony z kawałka miedzi będzie musiał być odpowiednio dłuższy, tak? Czyli co się dzieje? Nasza odległość pomiędzy środkiem ciężkości a środkiem naporu w przypadku, i tu mamy 55 grainów i tu mamy 55 grainów, tak? W przypadku tego pocisku będzie dłuższa, w związku z czym wysiłek poświęcony na jego ustabilizowanie, powiedzmy sobie to na razie tak umownie, musi być większy. I teraz wróciwszy do naszej stabilizacji, dochodzimy do stabilizacji żyroskopowej, czyli mamy gwint w lufie, mamy bruzdy, które wprawiają pocisk w ruch obrotowy. Ten ruch w praktyce zawiera się gdzieś pomiędzy 100 a 200, 250 tysięcy obrotów na minutę. I ten ruch, mówiąc krótko, powoduje, że na zasadzie żyroskopu ten nasz pocisk jest dużo trudniej wytrącić ze stabilnego lotu, ponieważ efekt żyroskopowy, który działa tutaj na obracający się pocisk, powoduje powstawanie momentu, który przeciwstawia się temu obracającemu, temu szkodliwemu efektowi środka naporu, który znajduje się z przodu pocisku. I teraz co się dzieje, jeżeli pocisk ustabilizujemy poprawnie? Jeżeli narysujemy sobie tor lotu pocisku, który będzie parabolą oczywiście, to w przypadku prawidłowo ustabilizowanego pocisku ten pocisk będzie leciał z grubsza stycznie do linii, którą podąża do celu. Tak będzie wyglądał pocisk, który jest prawidłowo ustabilizowany. Pocisk, który nie uzyska poprawnej stabilizacji, czyli ten ruch żyroskopowy nie będzie wystarczająco silny, żeby przeciwdziałać wytrąceniu go z ruchu. On zaraz po wystrzeleniu zacznie nam się odchylać. Odchyli się nam, no teraz zależy jak będzie leciał, on po prostu będzie koziołkował, będzie chciał odwrócić się nawet tyłem ku ku swojemu celowi. Natomiast zazwyczaj pociski takie dolatują w jakiejś takiej pozycji, nazwijmy to półobróconej, wywołują na tarczy tak zwany efekt dziurki od klucza, keyhole, czyli to jest pocisk, który po prostu odciska się swoją boczną powierzchnią w papierowym celu, jeżeli do takowego strzelamy. Czyli to jest pocisk niedostatecznie stabilizowany. Teraz trzecia sprawa, o której w sumie chciałem poświęcić najwięcej miejsca w tym odcinku, jest to pocisk, który zostanie stabilizowany nadmiernie. Otóż pocisk ten, jeżeli zostanie wystrzelony z lufy, to on nie będzie chciał podążać tutaj po naszej balistycznej krzywej, dlatego że stabilizacja, efekt żyroskopowy będzie powodował, że on będzie, jak to się mówi, sztywny. On nie będzie chciał się obrócić, będzie po prostu, tak jak widzicie, on będzie cały czas skierowany do przodu zgodnie z kierunkiem, którym został mu nadany po wylocie z lufy i pomimo tego, że pocisk jako całość będzie podążał sobie po tej krzywej balistycznej, no to on po prostu w pewnym momencie będzie do niej będzie nachylony i w tym miejscu powstanie taki efekt, który powoduje, że pocisk de facto będzie opływany przez powietrze, które nie będzie równoległe do jego osi. Czyli powstają tutaj różne szkodliwe efekty związane z oporem, wytrącanie pocisku z jego toru, zmniejszenie celności, mówiąc ogólnie, nie zagłębiając się bardzo w zjawiska związane z detalami tego ruchu. No i tak jak widzicie, na końcu powstaje pytanie, co wybrać, tak? Jeżeli mamy pocisk, który jest właściwie ustabilizowany, niestabilny pocisk, czyli mówiąc krótko, za ciężki, za długi do danej lufy i pocisk ustabilizowany nadmiernie, co ktoś na przykład patrząc jeszcze raz, wracając do tej naszej tabelki, którą otwieram sobie tutaj na komputerze, mógłby dojść do wniosku, że jeżeli ma karabin z lufą 1.7 czy nawet 1.9, no to strzelanie pociskami 55-grainowymi czy lżejszymi chodzą. No i teraz pytanie, gdzie jest to mniejsze zło, które możemy wybrać? Czy pocisk, który ustabilizujemy za bardzo, może powodować efekty takie, które mogą szkodzić celności naszego strzelania? Otóż odpowiedź brzmi, to zależy, jak bardzo i jak daleko chcecie strzelać. Jeżeli strzelacie do 100 metrów, to powiedzmy ta część balistycznej krzywej, w której pocisk znajduje się w opadzie, tudzież kąty, jakie towarzyszą opadaniu tego pocisku, będą stosunkowo niewielkie, ponieważ ja sobie w Quick Loadzie szybko zasymulowałem, powiedzmy przy 100 metrach ten kąt ten maksymalny kąt, on jest tutaj na wznoszącej, on wyniesie 3, 4, może 5 stopni, tak? Jeżeli będziemy strzelać na dystanse rzędu 300, 400 czy 500 metrów, co jest absolutną granicą rozsądku dla strzelań z kalibru 224, no chyba że to jest Valkyrie, czyli taka jego odmiana, w której można zastosować pociski nawet 100-grainowe, ale o tym nie będziemy dzisiaj mówić. No to w tym momencie trzeba się zastanowić już, czy ten kąt, pod którym opada pocisk rzędu nawet 30, 40, 45 stopni, nie będzie powodował, że tutaj w tej ostatniej fazie lotu będziemy po prostu na tym nierównoległym do balistycznej lotu, nie będziemy więcej tracić niż byłoby to z pociskami innego rodzaju. Także odpowiedź brzmi, jeżeli strzelacie do 100, nawet 200 metrów, kompletnie nie przejmujecie się tym, że zastosowaliście pocisk, mówiąc krótko, tani, tak? Bo zazwyczaj amunicja typowa, treningowa, 55-grainowa, jeżeli sobie porównacie ją na półce, będzie amunicją o najniższym koszcie. Jeżeli chodzi o naszego CQ z lufą 1.9, tutaj teoretycznie te 62 grainy to powinien być dla niego optymalny skok, natomiast no niestety problem jest taki i on chyba zasługuje na osobny odcinek, że najszerzej dostępna w tej chwili amunicja 62-grainowa, czyli Fiocchi ze srebrnego pudełka, już od którejś kolejnej osoby usłyszałem relację, która potwierdza moje własne doświadczenia, że pośród amunicji włoskiego producenta niestety ostatnio produkowane serie z doświadczenia wygląda na to, że zachowują się problematycznie. Ja będę ten temat jeszcze eksplorował, zobaczymy, czy to się potwierdzi. Faktem jest, że mi ta amunicja z tego karabinka z lufą 1.9 strzelała bardzo słabo, amunicja 69 strzeliła bardzo fajnie, amunicja 55 z tego samego karabinka w rękach królika strzeliła idealnie, w związku z czym, tak jak widzicie, do tego karabinu 55-grainowa amunicja z takim pociskiem jest jak najbardziej akuratna. To jest typowy taki pocisk, to są akurat pociski Lapua pełnopłaszczowe. Niespecjalnie jest to jakiś wyczynowy pocisk, tyle że on oczywiście w tym wykonaniu jest pociskiem dosyć dokładnym, powtarzalnym. W związku z czym, jeżeli byście elaborowali amunicję tego typu, to oczywiście on się do tego nadaje. I nawet w lufie 1.7, czyli czy w oryginalnym M4, czy w jakichś wykonaniach na przykład od Staga, To nie będzie powodowało żadnych ujemnych efektów, no chyba że chcecie strzelać na dystanse rzędu 300 i więcej metrów, no i wtedy warto zastanowić się, czy jednak nie zastosować ciężkiej amunicji. Na koniec jeszcze o jednym efekcie, który może wystąpić w przypadku przestabilizowania pocisku i ja miałem akurat wątpliwą przyjemność doświadczyć go. Mianowicie wykonałem kiedyś amunicję z takim to oto pociskiem 45-grainowym, nominalnie przeznaczonym do karabinów w kalibrze 22 Hornet. Jest to ogólnie bardzo fajny, dobrze wykonany pocisk, natomiast problem polega na tym, że on ma stosunkowo cienki płaszcz, ponieważ przewidziany został do nieco mniejszych prędkości wylotowych, do małych twistów i teraz zakręcenie tego pocisku do 250 tysięcy obrotów na minutę, nawet w lufie 1.12, z lufy 1.9 nie wiem, czy podjąłbym się w ogóle próby jego strzelania. Powodowało, że kilkadziesiąt centymetrów za wylotem lufy pociski zostały rozrywane, pocisk został pozbawiony płaszcza i to, co dolatywało do tarczy, to były jakieś resztki płaszcza, czasami kawałek rdzenia. Oczywiście no, katastrofalny efekt. Trzeba mieć na uwadze, że jeżeli na przykład mielibyście strzelca, który znajduje się obok was na stanowisku i jest nieco bardziej wysunięty, to moglibyście kogoś porazić tego typu rozrywającym się pociskiem czy jego płaszczem. Więc sytuacja niekorzystna, niebezpieczna i spowodowana właśnie nadmiernym nadaniem nadmiernej prędkości obrotowej, nadmiernej próbie stabilizacji lekkiego pocisku. Także o tym pamiętajcie, w szczególności jeżeli będziecie amunicję elaborować, ponieważ przy amunicji takiej, nazwijmy to pudełkowej, raczej z tego rodzaju problemem się nie zetkniecie. Na koniec jeszcze skąd czerpię wiedzę na ten temat. Oczywiście wiedzę czerpię, tak jak zresztą było widać w eksperymencie z Hornetem, z własnych elaboracyjnych doświadczeń. Oczywiście podstawą wiedzy dla każdego elaboranta jest książka pana Jerzego Ejsmonta Amunicja i jej elaboracja i tą książkę pewnie wielu z Was zna. Natomiast z przykrością stwierdzam, że tematyka stabilizacji pocisku, wpływu gramatury pocisku i współgrania go ze skokiem lufy niestety w tej książce potraktowana została, no powiedzmy, bardzo skrótowo, bardzo powierzchownie. Jeżeli byście chcieli tą wiedzę pogłębić, bardzo polecam wam drugą książkę pana Ejsmonta, jest to Celność broni strzeleckiej, praktyczny poradnik. Jest to pozycja nieco mniej, nazwijmy to, słynna wśród elaborantów niż Amunicja i jej elaboracja. Natomiast tutaj tematy właśnie związane między innymi z doborem gramatury, pocisku do lufy, z efektami dotyczącymi balistyki zewnętrznej, czyli sił i zjawisk, które działają na pocisk w czasie jego lotu. Możecie sobie tutaj dużo dokładniej, w większym szczególe poczytać. Także jak dla mnie te dwie książki stanowią wspaniały komplet i naprawdę polecam je wszystkim, którzy nie tylko elaborują amunicję, ale chcieliby chociażby w bardziej świadomy sposób dobierać amunicję do celów, do których dana broń jest wykorzystywana i oczywiście dobierać ją do broni, jaką posiadacie. Tyle w tym odcinku. Pozdrawiam, cześć.